<clears throat> Nux vomica to jest zupełnie inny rodzaj tutaj urazu, nazwijmy to, to są zatrucia alkoholem, typowy kac. Tacy pacjenci na przykład, którzy chodzą po czworakach i zieloni cali i czują, że zaraz będą wymiotować, ale im się zbiera na wymioty, nie mogą wymiotować i się czują cali zatruci, no to ta nux vomica najczęściej im pomoże, chociaż to też jakby w samych zatruciach i w takich stanach mamy więcej tych leków i czasami ten stan pacjenta może być troszeczkę inny, ale w takiej apteczki homeopatycznej pierwszej pomocy to jedynie ta nux vomica, która tak po prostu jest taka prosta, bo przy kacu, przy zatruciu środkami pobudzającymi, jak kawa na przykład, albo ktoś nie może spać, on tak jakby antydotuje ten lek, tak jakby wspomaga wątrobę. I ci pacjenci, co byli tacy zieloni po prostu na tym kacu, natychmiast wstają, natychmiast jak taka wańka wstańka. To jest bardzo szybka reakcja. Zwłaszcza u pacjentów, którzy są konstytucjonalnie nux vomica, bo każdy z tych leków może być dla jakiegoś pacjenta takim lekiem, jak my to nazywamy w homeopatii, głębokiego działania, czyli jego takim, który też pasuje do psychiki, do wszystkich jego objawów. Nie? I ci...
Ja to dostałam akurat na przewlekłe bóle menstruacyjne, nie?
Mhm. Pomogło?
Mhm.
Najczęściej, jeżeli lek pomoże na jakąś jedną taką przewlekłą dolegliwość, on może działać na wszystko inne, także trzeba wypróbować wtedy, czy na inne rzeczy nie działa, nie? Bo może być dobrany już holistycznie do całości.
Mhm.
Przy wybuchu jądrowym to może... Są takie leki też, nie?
Oprócz płynu Lugola.
Są leki, no. Mhm. Są leki związane tam aktynowce, nie? Takie pierwiastki z serii aktynowców, X-ray, jakby z promieniowania, nie? Z tej energii promieniowania zrobione informacje o tym, które możemy pomyśleć w takim momencie. Nie mam jakby gotowych tutaj. Jest kilka leków, o których można myśleć w takiej sytuacji, ale chyba to nie będzie konieczne, żeby... Myślę, że już niewiele by nam pomogło, gdyby do tego doszło.
Oj, promieniowanie radioaktywne jest cały czas.
No właśnie, ale pomagamy pacjentom takimi lekami, którzy gdzieś tam mają jakieś skutki uboczne po radioterapii na przykład, nie?
Na pewnym wysokim stężeniu. A, tak.
To jest jakby inny obszar homeopatii, jak najbardziej. Ale tutaj ta apteczka homeopatyczna, skupmy się, taka domowa, prosta. Zatrucie lekami różnymi, przedawkowanie jakby, tak? Czyli tak jak sobie wyobrazimy ten kac, kac też jest zatruciem, prawda? Taką intoksykacją po prostu. Więc każdy taki stan, gdzie no nie wiem, jakieś nieświeże jedzenie, skutki przejedzenia, nieświeżego jedzenia, albo na przykład cała rodzina tam opowiadała, no po takich fast foodach, nie będę nazwy wymieniać żadnej tam firmy. Wszyscy tam bóle brzucha, tak, biegunka, nudności, tacy zatruci, że coś tam było nie tak. No to i że pomogła im ta nux vomica, którą mieli w domu, tak? Bo ja zawsze mówię, żeby te leki mieć u siebie w domu. Może to być grypa żołądkowa, która będzie miała taki stan i takie odczucia, tak? Że mdli mnie, chcę zwymiotować, ale nie mogę. I poprawa po wymiotach, tu w tym leku jest poprawa po wymiotach, a potem znowu to wraca, ale zawsze po zwymiotowaniu będzie lepiej. I jeżeli temu pacjentowi jest zimno, a nie gorąco, tak? Bo tak by pacjent nux vomica jest marznący, mogą być bóle brzucha, nudności właśnie i odczucie tego zimna, a ciepło poprawia, to najprawdopodobniej ten nux vomica pomoże. Jeszcze jest inny lek, arsenicum album. Jest tych leków jest trochę, które gdzieś tam, no jeżeli nie, no jeżeli pacjent będzie gorący, mu będzie gorąco, tak, akurat, a nie zimno, no to możliwe, że a poza tym będzie wszystko się zgadzać, tak jak tutaj, że to nie będzie ten lek nux vomica, który jest właściwy, tak, tylko jakiś inny, który muszę dobrać do tych objawów. Ale w takim pierwszym odruchu, przy takich sytuacjach, no można po prostu podać i jest ogromna poprawa. Też zatrucie strychniną, bo właśnie strychnos nux vomica chyba jest cała nazwa tego leku, o ile pamiętam, czyli to jest z grupy strychniny, tak? Że jakby substancją taką toksyczną w tej grupie leków jest strychnina, tak? Czyli tam gdzieś obszary z tych, no cała ta grupa leków, czy tych roślin, tak? Zawiera strychninę, Ignatia też jest Amara, inny lek homeopatyczny też z tej grupy. I dlatego też zatrucie strychniną, na przykład, no nie wiem, ktoś, jakieś dziecko może zjeść przez przypadek trochę tutaj trutki na szczury, albo pies czasami, tak, czy koty gdzieś się dobiorą do tego i mogą mieć takie zatrucie tą strychniną, to jak najbardziej wtedy ta nux vomica. Też może być to lek dla kobiet w ciąży, które mają poranne nudności, tak, tego typu właśnie objawy, ale też to jest więcej leków i ja musiałabym wypytać dokładnie, o co chodzi, jakie są te objawy, dokładnie odczucia. Ale też jest jednym z tych leków, tak, które tutaj można by zastosować. Macie jakieś pytania do tego?
Można zaszkodzić homeopatią?
Myślę, że nie. Jeżeli lek by nie był dobry, to na pewno nie w tych ostrych stanach tutaj, nie? Nic, jeżeli nie zadziała, to nie zadziała, ale na pewno nie będzie żadnego pogorszenia. Ale jeżeli dobieram lek taki konstytucjonalny, pacjent ma przewlekłe dolegliwości i jeżeli nie trafię dobrze do tej przyczyny z właściwym lekiem, to ten lek nie zadziała, albo bardzo rzadko, bardzo rzadko, ale może nastąpić coś takiego, że się troszeczkę nasilą przejściowo te pacjenta objawy, tak? Tak jakby pacjent pokazywał wyraźniej, że to nie ten lek. I to wszystko.